Więc e, chyba że będą odejścia. No a ostatnio Isaiah Brown, który dzisiaj na pewno też będzie ważną postacią w drużynie Spójni, chociaż zaczyna z ławki, nie grał, gdyż treningowej był przeznaczony na to, jak grać przeciwko zawodnikom, którzy dobrze grają tyłem do kosza. Jest ich sporo w zespole czarnych, a tymczasem jeszcze jedna trójka Fortsona. Brakiem rzucania zatrzyma siedem i pół, a więc dwa, dwa o dwa więcej średnio na mecz. Co więcej, Spójnia osiemnaście i sześć dziesiątych rzuca tylko, a trafia, a Śląsk rzuca aż
Otóż to. W ciemnych strojach, kilka z nich się udało.
dwadzieścia już jest do, było dwadzieścia do pięciu, a Fortson no, złapał formę, dzięki której grał naprawdę wysoko w swojej karierze. Jankowski blisko stara się być, Fortson, trudny rzut, nie ma trafienia. I faul jeszcze Bartosza Jankowskiego. I to już jest faul, który da rzuty wolne.
Tak, no. Tak, tak, oczywiście. Tutaj no, zatrzymanie kontry może być priorytetem. E, zapewne ta akcja zakończyłaby się punktami. To jeszcze będą liczyli goście na, na jakąś pomyłkę na linii rzutów wolnych. Ale tak czy inaczej bardzo nerwową piłkę wyrzucił ją w aut albo w ręce przeciwników.
To, był, czwa, to była czwarta strata Kuba Musiała. Fortson znowu za dwa punkty tym razem zrobił krok. Bo tam wtedy mieliśmy naprawdę niesamowity układ w lidze i Tabaka, Machowskiego i Milicicza walczącego ze sobą w topowych zespołach.
To prawda.
E, To byłoby coś i jeszcze wtedy pamiętamy niewiarygodnie zaskakująco ekscytujący Start Lublin, który ostatecznie został sklasyfikowany przecież na drugim miejscu. O i jeszcze Gdynia. No ale pandemia nam to wszystko zabrała. Tymczasem Fortson dzisiaj tutaj robi co chce, gra nie jest zbyt szybki, on jest po prostu mądry, on tutaj widzi luki, wchodzi w te luki perfekcyjnie.
Tak, tak, dokładnie.
Reakcję obrony i doczekał się doskonałej, doskonałego ruchu bez piłki Davida DiLeo, ale ten tym razem nie trafił. I znowu Fortson nigdzie się nie spieszy, a kiedy było trzeba, to zobaczył lukę w obronie. Niesamowity gracz. Faulu nie było. Jeszcze raz Fortson, za to Fortson wymusza przewinienie.
Szybka decyzja Amerykanina, ale w pełni, myślę, tutaj uzasadniona. Dobra zasłona Krzysztofa Sulimy. Spójrzmy raz jeszcze.
Tak, ta ręka wyciągnięta przez Musiała. To jest błąd, który Fortson od razu wykorzystuje. W takim tłoku nie mógł sobie poradzić, nie znalazł właściwego kąta do wykonania rzutu. Jeszcze raz Fortson pod kosz.
Liczy na przewinienia, tak jest. I ten gwizdek się pojawił, dokładnie.
I te przewinienia dostaje cały czas.
Liczymy tu na palcach straty Jakuba Musiała, ale trzeba powiedzieć, że ma jedenaście punktów i trzy asysty. A Fortson robi to, co Fortson robi od początku meczu. Lewa strona, bezradni są zawodnicy czarnych przy tych wejściach.
No tak, ale, ale to jest...
Zastanawiam.
Trójka Fortsona
Teraz Fortson w swoim stylu pod koszem i będą punkty zaliczone.
w swoim stylu, dokładnie, tak jest. Za ławką rezerwowych Mikołaj Witliński.
Jeszcze raz Fortson. Tutaj tym razem zatrzymał to wejście, ale dlatego, żeby ponowić, kiedy będzie lepsza okazja. Ależ to...
Clarku, stąd czwarty już faul Słupszczan.
I jeszcze jeden, piąty w tej kwarcie Colemana, który postanowił. Fortson znowu ponawia, znowu gra z kolegą. Zobaczmy, co teraz zrobi Benson. Zagrał do końca i nie trafił. Fortson ma piłkę i on trafia. Wow!
Najniższy zawodnik na parkiecie ma...
Oni się już nigdzie nie spieszą. Znowu ten kroczek do przodu Barretta Bensona.
<laughs>
I znowu dużo miejsca ma Fortson i jest jeszcze
Będzie drugie zwycięstwo z rzędu dla trenera Sebastiana Machowskiego, ale widzimy, jak <clears throat> trudnym do zatrzymania jest właśnie Fortson. Mówię nie tylko ze względu na te statystyki rewelacyjne, ale większość zawodników miała problemy, prawda? Bo nie wiadomo, czy podejść bliżej, wtedy Amerykanin mija. Troszeczkę zostawić mu miejsca, jest w stanie właśnie troszeczkę poczarować, zrobić ten step.